Książka Szeptem, najnowsza książka Moniki Sawickiej, autorki, o której Katarzyna Krzan zresztą w samej książce napisała, autorka książek, które mocno trzymają za serce i nie pozwalają zasnąć. Witamy bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
To może zacznijmy właściwie od takiego pierwszego zdefiniowania. Książka Szeptem to jest powieść czy zbiór opowiadań?
Ja mam tendencję do chaosu i również moje teksty nie są uporządkowane, nie mają takiej formy jasnej, wyrazistej. Odtąd dotąd wiadomo, że jest to powieść, a to wiadomo, że jest to opowiadanie. Wszystkie moje książki powstają spontanicznie i być może to jest lepiej dla nich i dla czytelnika, gdyż generalnie żyjemy w chaosie i taki brak porządku również w powieści może być bardziej naturalnym. Być może czytelniczki lepiej się w tym odnajdą, ale to oczywiście nie było zamierzone. I wyszło jak wyszło. Nie wiem, jak się czyta, bo ja to tylko napisałam. Wiem, że jest dosyć dużo smutku, tak jak w większości moich książek, ale nie ma żadnych informacji o próbach samobójczych po lekturze, także chyba jest w porządku.
No właśnie, bo porozmawiajmy o samym pomyśle, bo już wspomniała Pani, że bardzo dużo smutku. W ogóle tematy, które są poruszone, są bardzo ciężkie. Choroby, takie człowiecze postrzeganie smutku, jak w ogóle sobie z nim radzić. Skąd pomysł na takie ciężkie tematy w tej książce?
Właściwie nie nazywałabym tego pomysłem. Jeżeli włączy pan TVN na program Uwaga, tego smutku tam jest bardzo dużo. I nie tylko tam, gdziekolwiek nie postanowimy obejrzeć czegoś, na którymkolwiek kanale, jest ten smutek. W każdych programach interwencyjnych. Ja oczywiście się nie wzorowałam na tym, ale smutek jest częścią naszego życia, niestety. A być może stety, dlatego że smutek, jak ktoś kiedyś powiedział, nas bardzo wzmacnia, pomimo tych rzeczy, przez które trzeba przejść.
I wzbogaca. Bo przecież gdyby nie te smutne doświadczenia, nie umielibyśmy się cieszyć z tego dobrego, co nam los przynosi.
To czy w takim układzie Smutna, czyli główna bohaterka książki, to Monika Sawicka bądź jej życie w jakimś stopniu?
Ja nigdy nie ukrywałam, że jest mnie sporo w książkach, ale oczywiście to, o czym napisałam tutaj, to, co przeżyła Smutna, nie spotkało mnie. Na szczęście, chociaż część rzeczywiście zdarzyło się.
Ale ma się wrażenie, czytając tą książkę, że może nie konkretnie autorki, bo wiadomo, to zawsze fikcja w pewien sposób literacka, ale odnosi się takie wrażenie, że te historie są pani bardzo bliskie, że nie wiem, może gdzieś w rodzinie, wśród znajomych tego typu historie się zdarzały. Tam są chyba nawet przytoczone, jak dobrze pamiętam, listy czytelniczek, czy też znalezione gdzieś w internecie.
Tak, to są listy czytelniczek opublikowane, wplecione za zgodą. To są właśnie emocje, które towarzyszą ludziom w czasie i po lekturze moich książek. I powiem tak, te historie są mi bliskie, dlatego że bliski jest mi człowiek. W ogóle zawsze był i jest i będzie. Najważniejsze w życiu to jest miłość i drugi człowiek, bo samotność jest czymś, co niektórzy wybierają celowo, ale nie do końca jest to najszczęśliwsze dla nich, bo można być samotnym, ale do czasu.
To w takim układzie jakby można było w dwóch zdaniach, o czym jest ta książka?
Chyba <laughs> i tu mnie pan złapał, bo moim zdaniem, chociaż ja nie jestem ekspertem, <laughs> to jest książka o samotności, tak naprawdę o tym, jak człowiek przechodzi przez pewne tragedie i z własnej woli, dokonując własnego, przemyślanego wyboru, chce przez to wszystko przejść sam, czyli jest to świadoma samotność, wybór świadomy. Ja myślę, że rzeczywiście jest to moje zdanie, mój pogląd na sprawy opisane w tej książce. Ja bym zrobiła dokładnie tak samo, ponieważ z wiekiem jakby wyrastam z obarczania moich przyjaciół, znajomych problemami własnymi, smutkami i tak jak moja bohaterka, wszystko przeżywam sama. Staram się ich nawet momentami brutalnie odtrącić, po to tylko, żeby Żeby chociaż oni mieli szansę przeżyć życie lepiej.
To gdzie w tej samotności, pytanie moje, miłość? Bo zresztą na swoim blogu napisała Pani, że pisze książki o miłości, bo światu potrzebna jest miłość. Nam też.
No tak, ale miłość to nie tylko miłość do partnera, to nie tylko miłość do dziecka, do zwierząt, to jest miłość przede wszystkim do samego siebie. Jeśli nie kochamy siebie, to w zasadzie jesteśmy przegrani, bo jesteśmy cudem. My jako ludzie jesteśmy cudem i nie akceptując siebie i nie kochając siebie samego, wiele tracimy, bo nikt nas tak nie zrozumie, jak my siebie sami. I to jest właśnie książka o miłości, ale przede wszystkim o takim zaakceptowaniu tego, co nam los przyniósł i o tym, jak sobie z tym poradzić, o godnym chorowaniu, o godnym odchodzeniu, o tym, jak należy traktować przyjaciół i czego możemy również oczekiwać od nich, bo oni też cierpią. Jeśli coś złego dzieje się w naszym życiu, to nie tylko dzieje się nam. Nasi przyjaciele również są w to zaangażowani.
Jest postrzegana Pani, bo tutaj w kontekście miłości chciałbym troszeczkę zatrzymać się, ale już troszeczkę mniej na samej książce, chociaż to też z książką ma wiele wspólnego. Główna bohaterka zwraca się ewidentnie do kobiet, do czytelniczki, a nie do czytelnika. Czytając właściwie zastanawiam się i znajdując informacje na Pani temat, to mężczyźni nie są zdolni do miłości, skoro właściwie wszystko jest skierowane w Pani książkach tak do kobiet?
A jest pan pewien, że chce pan odpowiedzi na to pytanie?
Tak.
Oczywiście, że są zdolni do tego, żeby kochać i kochają. Nie są natomiast tak emocjonalni jak kobiety z uwagi na różnicę w budowie naszych mózgów. Panowie mają mniejsze pole w półkulach odpowiedzialne za emocje. My mamy je dużo większe, dlatego my się martwimy na zapas, dlatego my ciągle coś zmieniamy i ciągle coś przeżywamy, dlatego płaczemy, wy płaczecie dużo rzadziej. I dlatego my kochamy nieco intensywniej, chociaż znam mężczyzn, którzy naprawdę bardzo, bardzo mocno kochali. To jest dowód na to, że są wyjątki. Ależ ja nigdy nie twierdziłam, że mężczyźni nie potrafią kochać.
No ale to tak...
Oni są mniej wylewni, wy jesteście mniej wylewni, ale kochacie, tylko troszeczkę inaczej. A my byśmy chciały, żebyście nam okazywali te emocje tak, jak my okazujemy wam. A to jest niemożliwe.
No a to w takim układzie wrócę do tego pytania. Jest Pani postrzegana jako jednak autorka Książek dla kobiet. No, może książkę dla...
Ale to nie ja tak się... To znaczy, to gdzieś kiedyś ktoś moją pierwszą powieść wsadził do szufladki z etykietką literatura kobieca i tak zostało, ale to nie znaczy, że mężczyźni nie czytają tych książek, bo wiem, że czytają. I czasem zdarzy się tak, że któryś napisze i to jest bardzo zabawny list, bo on jest taki żołnierski, tak wypunktowany niemalże, a kobiety piszą tak, jak pan tutaj widział. Wiem, że czytają i wiem, że się uczą, bo najlepszym nauczycielem jest drugi człowiek i wiele naprawdę możemy wynieść z tego, co nam jest dane przeczytać. Nie mówię tutaj absolutnie tylko o moich książkach. Jeżeli tylko chcemy jakąś naukę zdobyć, jakąś wiedzę zdobyć. Jeśli czytamy dla samego czytania, to szkoda czasu, lepiej iść do kina.
Oddała Pani część swojej stron w swojej książce debiutantom. Stąd od razu moje pytanie, czy dzisiaj trudno w ogóle być pisarzem, a już szczególnie trudno takim, który nie pisze tylko do szuflady?
Bardzo trudno, bo wbrew pozorom na rynku jest mnóstwo książek. Pojawiają się nowi autorzy. Ja się z tego bardzo cieszę, ale tak naprawdę jest ich 10, 20, 30 razy więcej, może nawet jeszcze więcej. Ale oni nie mają odwagi pokazać. To się bierze stąd, że oni piszą, ale mają taką albo niską samoocenę, albo brak śmiałości, albo brak wiary w siebie, co wynika z niskiej samooceny, że nigdy nikomu tego nie pokażą. A szkoda, bo naprawdę marnuje się wiele dobrych piór i ja ich wyławiam, znaczy oni sami się tak pozwalają wyławiać, powoli tak z nich wyciągam, bo bierze się to stąd, że oni do mnie piszą najpierw. E-mail po lekturze książki. Nie wszyscy się przyznają do tego, że sami tworzą. Ja po sposobie, w jaki jest napisany list, domyślam się, że piszą i rzeczywiście jeszcze się nie pomyliłam i wyciągam z nich te opowiadania, te fragmenty książek czy wiersze i niektóre są fenomenalne i szkoda naprawdę, żeby leżały w szufladzie, jeśli może ktoś to zobaczyć. Mnie jako wydawnictwa nie stać niestety na pełną publikację, oddzielną publikację, więc robię to, co mogę. Mam takie możliwości, a nie inne.
Ale to cieszy i mnie, i ich, chociaż taki drobiażdżek.
To ostatnie pytanie, ale pytanie, które oczywiście muszę zadać. Następna książka.
Następna książka. Ze mną to nigdy nic nie wiadomo, bo tej książki nie planowałam. Ona powstała w wyniku moich stanów emocjonalnych. Po prostu poczułam, że muszę o tym napisać i napisałam, bo planowałam zbiór opowiadań i pewnie jeśli znowu coś mnie nie najdzie, to kolejną książką na wiosnę będzie zbiór opowiadań pod tytułem Kolekcjonerka wzruszeń. Książka podobna będzie do Kolejności uczuć, ten sam rodzaj emocji, podobne problemy, czyli smutno, ale optymistycznie.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy. Dziękuję. Naszym gościem MM-ki była Monika Sawicka.
Dziękuję.